Cześć, witam Was serdecznie na kanale Synchron Tarot. Zapraszam Was na czytania z, y, związane z drugą połową mm, października w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale te rozkłady będą poświęcone wyjściu planety Pluton z ruchu wstecznego i przejściu w ruch prosty. Tak więc czego one będą dotyczyć? Zacznę od tego, że Pluton jest to planeta transformacji, planeta takiego podziemnego świata, naszego wnętrza i ona powoduje ogromne zmiany w naszym, taki, na takim bardzo głębokim poziomie naszej osobowości, naszej tożsamości i tak dalej. I Pluton wszedł niedawno do znaku Wodnika i przez te ostatnie kilka miesięcy cofał się tak, w tym, w tym znaku Wodnika. Natomiast czternastego października Pluton wychodzi z retrogradacji. Ja tutaj nie będę tłumaczyć, czym tak naprawdę jest retrogradacja. Powiem tylko, że no, to jest tak, jakbyś patrzył na Plutona z Ziemi i widzisz go nie w ruchu prostym, tylko w ruchu wstecznym. On tak naprawdę się nie cofa, żadna planeta się nie cofa, bo zawsze porusza się w tym samym kierunku, natomiast z punktu obserwatora z Ziemi to tak wygląda, z racji tego, że ten Pluton porusza się po elipsie, a nie po kole. Tak więc, więc no tak to wygląda, to tyle, tyle mogę powiedzieć. Ale dlaczego ta retrogradacja jest ważna? Ponieważ Pluton w ruchu prostym, on powoduje w nas zmiany, transformacje i właśnie takie, tak, takie zmiany w stosunku sił, tak, które w sobie nosimy, które są nieświadome. Natomiast kiedy on przechodzi w ruch wsteczny, no to musimy się skonfrontować z, z tym, co, czego na przykład unikaliśmy, albo przez przypadek unikaliśmy, albo specjalnie unikaliśmy jakąś właśnie dynamikę sił, czy jakiejś, czy jakiejś mocy takiej wewnętrznej, czy też obawę przed, przed stratą kontroli nad, nad czymś, albo jakieś takie emocjonalne mm, rany zaczynają nam bardziej doskwierać lub dos- zaczynamy dostrzegać wzorce jakiejś takiej, nie wiem, takiego sabotowania samego siebie czasami. I mm, On działa wewnętrznie, on działa na to nasze życie wewnętrzne, wewnętrzne, ten, tak, ta planeta Pluton, zwłaszcza w tej retrogradacji, i nas zmusza do mm, przemyśleń ponownych na jakiś temat albo refleksji. Na przykład w jaki sposób używamy naszej siły wewnętrznej, co musi już odejść od nas, żeby, żeby doznać jakiegoś takiego odrodzenia, albo żeby pozwolić, żeby coś nowego się narodziło, albo gdzie nie chcemy się zmienić, a powinniśmy na przykład. Tak więc nie są to łatwe energie, te lekcje nie są takie, wiesz, takie, wiecie, delikatnej natury, natomiast wychodzimy z tego potem jakoś tacy lżejsi, pewne rzeczy stają się może takie bardziej przejrzyste, jaśniejsze, rozumiemy więcej, czujemy więcej siły. I właśnie teraz po kilku miesiącach tych, tej takiej wewnętrznej refleksji, tak, o, o, tego, o czym przed chwilą mówiłam, ten Pluton zaczyna wchodzić w ruch prosty. Tak więc wchodzimy albo możemy zacząć odczuwać w jakiś sposób odbudowani, tak, że coś się, coś się zmieniło, a jeżeli coś się w nas zmienia, to również zmienia się w naszym świecie zewnętrznym, ponieważ dokonujemy nowych wyborów, mamy nową perspektywę na coś, tak, i, i czujemy się po prostu silniejsi, bardziej, bardziej tacy, te rzeczy, które możemy kontrolować, to kontrolujemy dalej, a to, nad czym nie mamy kontroli, pozwolimy temu się po prostu jakoś tak, nie wiem, rozpuścić na przykład. I tego będą dotyczyć te czytania, na które Was serdecznie zapraszam. I y, karty będą cztery. Y, Pierwsza energia to energia tego, co ci mógł, ta, co ci mogła ta retrogradacja uświadomić. Tutaj mamy pozycję, gdzie, która mówi o tym, co powinno odejść, albo też taki duży wpływ z przeszłości na tę całą sytuację. Tutaj mamy to, co może się wydarzyć, to, co przychodzi, i tutaj to, co jest twoją siłą, bo Pluton przede wszystkim daje siłę taką do, do, do rozwoju, do transformacji, siłę wewnętrzną również. Tak więc serdecznie Cię na te czytania zapraszam. Dziękuję również za wszystkie subskrypcje, za, za łapki w górę, za komentarze. Bardzo, bardzo jestem za nie wdzięczna. I No i co? I zapraszam na, na czytania, również jeżeli, jeżeli będziecie mieć ochotę, zapraszam do komentowania tych filmów, jeżeli one, jeżeli te czytania, te, te rozkłady, te, te energie z Wami w jakiś sposób rezonują. Super byłoby się dowiedzieć, tak więc jeszcze raz dzięki za, za subskrypcje dotychczasowe. Proszę o, o więcej i już za chwilę zakończę tutaj to nagranie. Trzymajcie się, życzę Wam wszystkiego najlepszego, no i miłego oglądania. Cześć, witam Was serdecznie, drogie osoby spod znaku Barana. W czytaniu kart na czas drugiej połowy października dwa tysiące dwudziestego piątego i będzie to czytanie poświęcone wyjściu planety Pluton z retrogradacji i przejściu w jej ruch prosty. Tak więc zapraszam Was na rozkład. Jeszcze tylko przetasuję karty. Przełożymy. Ok. No dobrze. Co Wam ujawniła ta retrogradacja, ten ruch wsteczny? Mamy dziewiątkę buław. Dziewiątka buław to energia ognista, to jest energia żywiołu y, ognia. Natomiast y, ta dziewiątka buław, ona oznacza y, zbliżanie się do jakiegoś końca. Prawdopodobnie o tym y, wiesz. Y, Dziewiątka buław to jest takie... A, może, może właśnie ta retro, retrogradacja pokazała Ci, mm, że, że warto po prostu czekać i walczyć o swoje. Zobacz, na tym obrazie ten człowiek siedzi nad, nad, nie wiem, nad wyrastającą rośliną i cała inna roślinność jest tutaj tak jakby, no nie wiem, w takim zastoju albo, albo wręcz wysuszona. Natomiast ta roślina na tej buławie, ona pnie się powoli, ale skutecznie po tej buławie właśnie w górę. I ten człowiek najprawdopodobniej dużo się natrudził. Wiele jego wysiłków poszło po prostu na marne. Przedtem jest już zmęczony, ale jest czujny, bo zauważył, że jednak ten wysiłek, ten ostatni wysiłek, który, który podjął, czyli mm, posadził tę roślinę yy, albo poczekał, aż ta roślina, dał szansę tej roślinie na tej ostatniej buławie. No i teraz mamy tego efekty. I ta retrogradacja może tobie też po prostu pokazała, że owszem, mogło być ciężko, że dokonałeś jakiegoś progresu, ale ten progres jest. I ze wszystkich, ze wszystkich twoich wysiłków na pewno coś, na pewno coś powstało. Może nie w takim tempie powstało, w jakim byś chciał. Natomiast y, czasami nie warto się poddawać zbyt prędko. Wiesz, mi dziewiątka buław zawsze przypomina takie wchodzenie na, na, na szczyt. I przed tym szczytem człowiek już nie ma siły, już, już by chciał po prostu ten szczyt osiągnąć. Natomiast często też tak bywa, że trzeba przystanąć jeszcze przed, i, i zostawić na, na razie te, no nie wiem, pięćdziesiąt metrów w górę czy, czy, czy więcej. Złapać oddech, ale cały czas mieć na uwadze ten, ten szczyt, ten, ten nasz cel i do niego dążyć. Można odpocząć, można y, podziwiać widoki, wziąć kilka głębokich wdechów, y, a później zbieramy te ostatnie siły i idziemy na górę. I właśnie to jest ta dziewiątka buław. Jesteśmy czujni, wiemy, czego nam brakuje, wiemy czego, ale wiemy, że ten, ta meta już jest niedaleko i chcemy, chcemy do tej mety dotrzeć. Więc te wszystkie wysiłki wkładamy, tak, ten, ten cały, przepraszam, wysiłek wkładamy, żeby, żeby dotrzeć do końca. Nie poddajemy się, bronimy siebie przed właśnie oddaniem naszej sprawczości w jakiś sposób. I przez tę retrogradację Plutona ty, drogi baranku, mogłeś właśnie w ten sposób tę energię odczuwać i przekonałeś się, W jakiś sposób sytuacje różne, w których mogłeś brać udział przez te ostatnie kilka miesięcy, udowodniły ci, że warto czekać na ten efekt, który nastąpi, jeżeli włożysz w to dużo wysiłku, cierpliwości i wiary również w to, że, yy, że, yy, że te twoje wysiłki, ten właśnie praca, którą wkładasz, przyniesie, przyniesie jakiś rezultat, na który czekałeś. Co należy zostawić w przeszłości albo co należy oddać już w przeszłości? Mamy umiarkowanie. Przepraszam Ciebie za to światło. O, tak położę może. Dobra. Tak będzie za ciemno. Ok. Tak chyba będzie dobrze. Tak więc umiarkowanie to jest, jak wiesz, mm, szukanie balansu, szukanie równowagi. Dziewiątka buław, ona, ona tej równowagi nie pokazuje, ona pokazuje zmęczenie, ona pokazuje mm, podjęcie ostatniego wysiłku, nawet gdy już, gdy już naprawdę sił brak, tak? Albo cierpliwości właśnie, albo tej motywacji. Natomiast równowaga to, to jest taki stan, gdzie mm, testujemy różne proporcje, różne nasze wewnętrzne, nie wiem, umiejętności, czy, czy takie aspekty nas samych, aby tę równowagę osiągnąć. I tutaj tak jakby dzięki temu, że, że nie miałeś tej równowagi, tak, że, że mm, czasami trzeba przystanąć w swoich, w swoich wysiłkach, tak, w tym, w tej akcji, w tym działaniu i tak dalej. I, i właśnie być może nawet sytuacja cię do tego zmuszała, ale tak jakby cały czas jednak coś się tam w tle działo i, i chciałeś ten rezultat osiągnąć. Z jednej strony tak się człowiek trochę boi iść już do tej mety, bo już wiesz, że jest ciężko, już wiesz, że ta, już wiesz, przepraszam, że ta energia jest mm, przeciążona, ta twoja energia, ty jesteś przeciążony i mentalnie, i emocjonalnie, i tak dalej, natomiast y, y, ten wysiłek się opłacił. Natomiast równowaga, czyli tutaj można tę kartę odczytywać jako taka chęć świętego spokoju, mm, poszła, poszła w odstawkę już, tak? Warto już nie szukać tego świętego spokoju albo, albo takiego, takich płonnych wysiłków, które nic nie dają również, bo zobacz, tutaj ten anioł, on przelewa z jednego kielicha do drugiego. Czasami jest to właśnie testowanie proporcji, aby zbalansować naszą energię, ale czasami to jest też takie przelewanie z jednego do drugiego bez żadnego rezultatu. Jak jest, się mówi o przelewaniu z pustego w próżne. A, czyli niby coś robimy, niby, niby o coś się staramy, ale y, nie przemyśleliśmy tego do końca być może, albo te wysiłki są takie, ym, jakby to powiedzieć, ym, nierównomierne, albo ym, nie mamy żadnego planu, albo takiego celu konkretnego wytyczonego. I, i wtedy mamy wrażenie, że no cokolwiek się nie robi, to to tak jakby nam wszystko przez palce przelewało się. Nie ma, nie ma żadnego rezultatu. Tak więc ta karta mm, umiarkowania, ona właśnie może również taką energię oznaczać, że miałeś wrażenie, że to, co robisz, nie przynosi żadnych, żadnych wysiłków, żadnego rezultatu. Natomiast jeśli odpowiednio długo to robiłeś, tak? Jeśli, może tak, może jeśli umiejętnie to robiłeś i czekałeś na te najmniejsze oznaki jakiegoś sukcesu, no to ten Pluton cię teraz może wynagrodzić, bo mogłeś y, nauczyć się, że jednak ten długotrwały wysiłek i bycie ciągle w pogotowiu mm, przynosi jakiś efekt. Co mamy dalej? Dalej mamy kartę świata. No widzisz, czyli w przyszłości, może już całkiem niedalekiej, ten koniec tutaj nadchodzi. Koniec jakiegoś duże, jakiejś dużej rzeczy. Karta świata to jest takie przyjęcie również tych lekcji z przeszłości, zanim przejdziemy dalej. Zakończenie czegoś z sukcesem, może właśnie taka cierpliwość, odłożenie rzeczy, które wydają się nie przynosić żadnych efektów albo żadnych rezultatów, albo takie pozorne działanie, bo to też czasami robimy, że pozornie coś tam robimy, żeby, żeby przed samym sobą mm, przyznać, tak? Albo żeby pokazać samemu sobie, że jednak coś tam wykonujemy, jednak coś tam działamy w jakimś określonym kierunku. Natomiast sami widzimy, że tych, tych efektów nie ma takich, jakbyśmy chcieli. Natomiast ta karta świata, ona pokazuje, że, że jeżeli zmienimy jakąś koncepcję, zmienimy plan działania, wykorzystamy nawet takie metody, które mogą się okazywać całkiem, może nie niedorzeczne, ale mało, mało z nich korzystaliśmy przedtem, to możemy poczuć, że, że faktycznie coś się zamyka, coś się kończy, coś, coś się dokonuje, my czegoś dokonujemy. I, yy, i właśnie tak może być. Co jest Twoją siłą teraz, yy, drogi baranku? Mamy kartę Koła Fortuny, a, czyli zwracanie uwagi na cykliczność pewnych wydarzeń, pewnych działań, pewnych sytuacji. Zwracanie uwagi na to, że może jesteśmy w tym samym miejscu co kiedyś, ale nie do końca, bo przecież nasze życie podąża po spirali, tak? Czyli być może nam się wydaje, że jesteśmy w podobnej sytuacji, ale już teraz po iluś tam, po jakimś tam czasie jesteśmy kimś innym, jesteśmy bogatsi w nasze doświadczenia, czas jest inny, ludzie są inni, z którymi mamy do czynienia, którzy mogą brać udział w tej, w tej sytuacji. Inaczej możemy reagować, nasze, nasze doświadczenie też jest inne, inne podejście. Może właśnie potrzebowaliśmy nauczyć się takiej cierpliwości, bo Pluton w retrogradacji, on działa powoli i nie są to lekcje przyjemne. Tak więc być może właśnie ta rewizja naszego podejścia do naszych celów, do, do, do sposobu zdobywania tego celu, do tego, że niektóre działania trzeba za sobą zostawić, bo one nie przynoszą żadnego efektu albo nie taki, na jaki oczekiwaliśmy, jakiego oczekiwaliśmy. I tutaj ta dziewiątka buław, ona wyraźnie mówi, że, yy, że po prostu trzeba, yy, trzeba pilnować, tak? Trzeba pilnować tego, co się wokół nas dzieje, dostosowywać nasze działania do danej sytuacji, a będzie z tego efekt. Ta dziewiątka to jest również taka karta brama, tak jak tutaj widzisz. I yy, karta świata to też jest karta brama. Tak samo dziesiątka, dziesiątka, przepraszam, yy, koło fortuny to też jest niejako karta brama, dlatego że yy, To jest ta twoja, no, ta twoja siła, którą obdarza cię Pluton na przyszłość, że potrafisz wykorzystać tę cykliczność pewnych wydarzeń w życiu, że potrafisz skorzystać z szans, które do ciebie przychodzą, że umiejętnie z nich korzystasz, że nie dajesz się wytrącić na przykład z jakiejś równowagi, którą osiągnąłeś po jakiś czas temu, bo coś tam się wydarza, tak? I, i na plus, i na minus. Bo wiesz, że i tak na tym skorzystasz, że i tak będzie to dla ciebie jakaś lekcja, lekcja na przyszłość, którą będziesz umiał, drogi baranku, obrócić na swoją korzyść. No dobrze, to tyle ode mnie. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego czytania. Życzę Ci jak najlepszych szans, które przynosi koło fortuny i, i zamknięcia czegoś, co już długo trwa i czekasz, aż, aż po prostu się zakończy. Tak więc dzięki, trzymaj się, cześć.